Monsters.
Yeah.
Jeśli Stranger Things i Goonies mieliby dziecko, które przypadkowo zahaczyło o taniego hydraulika zamiast o Spielberga, to właśnie tym byłby Monster Summer. Rok 1997. Miasteczko Oar Bluffs. Młody Noah, Mason Thames, marzy o karierze dziennikarza, ale zamiast relacjonować lokalne festyny, wpada w wir tajemnic, gdy jego kumpel zamienia się w coś, co wygląda jak zombie po nieudanym detoksie. W rozwiązaniu zagadki pomaga mu Gene, MelGibson, ekscentryczny sąsiad i były detektyw, który prawdopodobnie ma więcej sekretów niż sam potwór. Film pakuje widza w nostalgiczny wehikuł czasu prosto do lat 80. i 90. Są rowery, tajemnicze domki na drzewie i sąsiedzi, których lepiej unikać. Tylko zamiast świeżości dostajemy dobrze znane schematy okraszone szczyptą dreszczyku.
And Night of the Living Dead.
You okay, bud?
Thames radzi sobie świetnie, podczas gdy MelGibson i Lorraine Bracco odgrywają swoje role z profesjonalizmem, ale bez większych niespodzianek. Czy warto? I tu zaczyna się zagwozdka. Film oglądało się całkiem przyjemnie, ale raczej nie celuje w widza, który pamięta czasy, gdy telefony miały antenki, a internet był luksusem. Bardziej skierowany jest do nastolatków, choć tu może się pojawić drobny zgrzyt. Bo widzisz, dla mnie to nostalgiczna wyprawa w czasy, gdy Goonies było czymś więcej niż tytułem, ale dzisiejsza młodzież prawdopodobnie uznałaby to za starożytną legendę z epoki dinozaurów. Więc czy ich ten film wciągnie? Raczej nie. Może nawet uznają go za równie emocjonujący co szkolny podręcznik. I jeszcze te nielogiczne sceny, które w latach 80. uznalibyśmy za zwykłą część przygody, ale dziś? Oj, można przy tym solidnie przewrócić oczami. Tak czy inaczej, jeśli masz ochotę na trochę sentymentalnej jazdy bez trzymanki, to masz tutaj bilet. Jeśli jednak oczekujesz niesamowitej świeżości, no cóż, może lepiej wrócić do Netflixa. A teraz kilka słów o Melu Gibsonie, bo to głównie on był tym magnesem, który przyciągnął mnie do tego filmu niczym lodówka pełna przekąsek o północy.
Gene, he's a detective.
Retired. Well, there's more of you. I'm gonna have to dig a mass grave now.
Biorąc pod uwagę jego ostatnie produkcje, wypadł całkiem przyzwoicie. Nie jest to rola, która sprawia, że człowiek chce wstać i klaskać, ale też nie powoduje chęci ucieczki do najbliższego wyjścia ewakuacyjnego. I to by było na tyle. Dzięki za oglądanie, jeśli się podobało, zostaw łapkę w górę, a jeśli nie, cóż, przynajmniej spędziliśmy razem trochę czasu.
No, I thought I told you. Gene?